Cześć, witam w kolejnym dniu miesiąca intuicji. Dzisiaj o czymś, co łączy naszą wewnętrzną mądrość z kreowaniem rzeczywistości. Bo intuicja to nie tylko narzędzie do podejmowania różnych decyzji, to jest także wsparcie w tworzeniu życia, którego pragniesz. Czym jest w ogóle manifestacja? To jest proces, w którym przekształcasz swoje pragnienia w rzeczywistość. To jest kreowanie życia. I to nie jest magia, ale jest to współpraca pomiędzy twoją energią, działaniami i wszechświatem. Intuicja pełni w tym procesie rolę takiego przewodnika, pokazując drogę do realizacji naszych marzeń. Jak intuicja wspiera manifestację? Pytamy. <laughs> Po pierwsze wskazuje, czego naprawdę pragniesz, bo czasami sobie myślisz, że chcesz czegoś, bo tak wypada, albo inni tego od ciebie oczekują. I intuicja pomaga nam odróżnić pragnienia duszy od wpływów z zewnątrz. Podpowiada, kiedy działać. Są momenty, kiedy czujesz, że teraz jest ten czas. I to twoja intuicja daje ci właśnie zielone światło. Ostrzega przed niezgodnością. Jeśli coś nie jest dla ciebie, to intuicja sygnalizuje to poprzez uczucie jakiejś ciężkości, jakiegoś oporu, jakiegoś wewnętrznego nie. I przyciąga synchroniczności. Gdy podążasz za intuicją, to dzieją się rzeczy, które na pierwszy rzut oka wydają się przypadkowe, ale spotykasz odpowiednich ludzi, trafiasz na właściwe informacje, drzwi po prostu się otwierają. I jakie są kroki do manifestowania z intuicją? Jasno określ swoje intencje. Zapisz sobie, czego naprawdę pragniesz. Nie bój się być szczery. Wszechświat działa najlepiej, gdy twoje intencje są klarowne. Wsłuchaj się w swój ten wewnętrzny głos. Zastanów się, czy to jest naprawdę moje pragnienie. Jeśli poczujesz ekscytację lub taki wewnętrzny spokój, to jest okej, to jest znak, że idziesz w dobrym kierunku. Bądź otwarty na drogę. Intuicja rzadko pokazuje cały plan od razu. Często daje takie małe wskazówki krok po kroku. Działaj w zgodzie ze sobą. Manifestacja wymaga działania, ale nie chaotycznego. Podążaj za tym, co czujesz jako tak. I zaufaj procesowi. Trust the process. Nie musisz kontrolować każdego etapu. Lepiej, żeby go nie kontrolować. Wszechświat wie, jak dostarczyć to, co jest najlepsze i często w sposób, którego ty się absolutnie nie spodziewasz.
Wiem to z własnego doświadczenia. I zadanie na dziś. Intuicyjna lista pragnień. Weź sobie kartkę i zapisz trzy, cztery, pięć rzeczy, które pragniesz przyciągnąć do swojego życia. I następnie zadaj sobie pytanie. Jak się czuję, gdy o tym myślę? Jeśli czujesz spokój, nie wiem, radość, to znak, że twoje intencje są zgodne z twoją intuicją. Intuicja i manifestacja idą w parze. Kiedy słuchasz siebie, to tworzysz życie, które jest twoje. Wszechświat działa najlepiej, gdy jesteś po prostu w zgodzie ze swoim wewnętrznym głosem. Do usłyszenia jutro. Jutro porozmawiamy o intuicji w rodzicielstwie. Jak zaufać sobie, wychowując dziecko. Trzymajcie się ciepło. A teraz chciałabym zaprosić Cię serdecznie na mojego Instagrama. Tam jest nieco inna tematyka, ale też jest fajnie. Więc zapraszam, a tutaj na ekranie nazwa mojego konta. Ok, idziemy dalej. Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają Ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie Twoja wina. E-book Narcyz Cię nie złamie pokaże Ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.